Siemaneczko, z tej strony DawidekExplorator. Dziś jestem na bunkrze szatana wraz z Majką Urbex, która stoi już za mną. I tak, i dziś ogólnie byłem tam już, dziś ogólnie przyjechałem tutaj, ponieważ muszę wam powiedzieć całą historię tego całego bunkra, a co jeszcze lepsze, stała się tu tragedia. Zapraszam do oglądania.
W 1999 roku dwóch nastolatków ze Śląska przekuło naiwną fascynację magią i okultyzmem przerażającą zbrodnię. Podczas czarnej mszy w bunkrze zaszlachtowaną nożami dwójkę rówieśników. Wszystko po to, by złożyć ofiarę szatanowi i trafić prosto do piekła. I próbowali sobie odebrać życie. Niestety im się to nie udało. Podczas gdy zabili Karinę i Kamila, jeden się mega pokaleczył, drugi uciekł. Niestety, ale jeden poszedł poinformować rodziców, że Tomasz to szatanista. Policja zajęła się całym, ale to całym zajściem.
Siemanko, jestem już po całej historii, którą wam opowiedziałem, więc powtórzę jeszcze raz. Tak, zamordowano tu dwie osoby. Więc nieźle, bardzo nieźle. Cały bunkier w ogóle jest ogromny, nie spodziewałem się tego. Tak a propos, w bunkrze się po prostu jakoś dziwnie czuję, po prostu nie wiem, czuję obecność po prostu. Tak a propos, jestem już tu czwarty raz, bo byłem tak na przebitkach, byłem tutaj na zdjęciach, a teraz, nie, trzeci, bo teraz jest trzeci. No a teraz jak widzimy, ten ze mną jest w ogóle Majka Urbex, do której zapraszam, link w opisie. Jesteśmy. Zastanawiam mnie tylko to, co tutaj było, to mnie zastanawia, co tutaj. I tak, przejdziemy do najważniejszego. Tutaj był, tak, to jest wojskowy schron. I teraz tak, przechodzimy do najważniejszego. Ogólnie, jak zostało to otwarte, to ludzie tu przychodzili dawać znicze. Jak widzimy, tu mamy jedno z tych. Mamy jedno ze zniczy.
Działa to dopiero wtedy. Bardziej wolę żyć w pełnym świetle. Tutaj. Przechodzimy do najważniejszego pokoju, jaki jest tutaj. W tym pokoju dokonało się to, co się dokonało. Jeszcze muszę wam powiedzieć, że nie do końca im się to udało. Nawet nie o to chodzi, bo jak opowiadałem, no to po prostu, <laughs> no niestety, ale to i tak nie doszło, do czego miało dojść, bo jak mówiłem, przyszedł ksiądz, nie? No i ten ksiądz stwierdził, że to nawet to jest bardziej pod zabawę niż pod faktycznie mord rytualny i rytuał, który tu właśnie był, ponieważ no po prostu to nie działa aż tak dobrze. Po prostu oni zagłębiali ten język szatanistyczny, ale no do końca aż tak im można powiedzieć, to się można powiedzieć nie zakwaterowało, bo nie znali do końca języka ani niektórych przekazów po prostu bez sensu wymawiali. Zacznijmy odtąd. Bodajże to właśnie tutaj, dlatego mamy tutaj świeczki. Bodajże to właśnie tutaj Karina i chłopak, niestety nie zapamiętałem imiona, bardzo przepraszam. Zapamiętałem tą Karinę tutaj, ten pierwszy, ten chłopak został zamordowany, druga osoba, czyli Karina, jeszcze druga osoba prosiła jeszcze o pomoc, niestety nie dostała tej pomocy. Ty tam się nie bój, lecimy tutaj. Tutaj, w tym miejscu, w tym oto miejscu jest ten z pola szum. W tym oto miejscu wchodzili po drabinie żołnierze i od góry otwierali i mieli ten, z tego co wiem, przejdź dalej, z tego co wiem, to oni mieli chyba te maszynówki tam postawione, niestety nie jestem pewien, nie znam się. Nie znam się za dobrze. Tutaj przechodzimy dalej. Jakim tu jest ten oto pokój, jak pokój, no pomieszczenie. No jest oczywiście, co jest zalane. Jakby zobaczyła coś czerwonego, to mów. Teraz czekaj, bo się pogubiłem. Tu teraz, nie?
Ogólnie cały bunkier jest po prostu na serio przerażający według mnie. Jakby sam się nie spodziewałem, ale tu są tak kręte uliczki, że faktycznie jakby ktoś tu był, no to faktycznie moglibyśmy tutaj nie przeżyć. Znaczy bardziej mi chodzi o to, że, znaczy bardziej chodzi o to, że jak widzimy, mamy te od wilgoci i minerałów. Stale jest jakiś wilgoć, to są stalagmity bodajże. Nie wiem, prawdopodobnie to jest to. O kuźwa, ej, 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 tu są papiery jakieś. Tu mamy coś? Nie wiem, nie będę tego brał, bo tam nawet jakieś grzyby są, no jak widzicie, no bunkier, ale patrzcie, jakie pająki tu się zachowały. Zobaczcie, to jest normalne. I te pająki serio są, wiesz. To też czuję dziwne. Były to z PPTV, nie wiem, dawno. I też wyczuwali dziwną obecność. Ona ją boli serce aktualnie. Tylko zastanawia mnie, czemu...
Znaleźć.
Czekaj, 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 czekaj. Rytuał ma świeczki.
Tak.
Pierdolę, wychodzę stąd. Pierdolę. Zaraz nas tutaj, uważaj, zaraz nas tutaj kurwa poćwiartują. Żyj, żyj, żyj. A tu mamy kolejną zniż.
Właśnie o tym mówię.
Właśnie ja myślałem, że to ktoś... Wiem, wiem. A ja myślałem, że ktoś to, wiesz, dał, że ten, a to bardziej wygląda na kolejne rytuały. Więc może chodźmy lepiej stąd. Dziwne, jak widzicie w ogóle dziwne, jakieś powieszone są. Worki, no.
5, 3, 5, 9.
Co?
5, 8, 5, 9.
To było na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Już w kolejnych filmach będę próbował, można powiedzieć, wchodzić też do paru miejsc takich jak Stalownik. Znaczy, dla mnie to jest ciekawe, a z tego względu, co tam się dzieje. Wiadomo, jak zrobię o tym odcinek, to się dowiecie. Na razie tak wygląda schron, bunkier, w sumie bunkier Warowy 44. Dziękuję wam za oglądanie. Siemano i do zobaczenia.